Hej, dzisiaj zaprezentuję coś nietypowego, bo koszulkę. Jest to ASICS Fujitrail Top Tee. Koszulka zaprojektowana do biegów trailowych, składa się z dwóch materiałów, czyli przód mamy z takiej siateczki, trochę lepiej maskującej, oraz górę z bardzo już cienkiej, właściwie przeźroczystej. Gdy damy palce, to już tu widzimy, jak przebijają siatki, która maksymalnie szybko schnie, bardzo dobrze oddycha, więc będzie to idealna koszulka dla upały. Całe plecy są wykonane właśnie z takiej siatki, także gdy mamy jeszcze plecak, jakiś system nośny na sobie, to doskonale to razem współgra i maksymalnie nasze ciało może oddychać. Oprócz tego jest sama koszulka ma system nośny, czyli koszulka, kieszonka na jakąś kurtkę, na przykład na żele. To, co jest najfajniejsze w tej koszulce, to zamek. Ogólnie bardzo rzadko spotykane rozwiązanie w koszulkach, aczkolwiek ja je bardzo lubię, czyli bardzo szybka termoregulacja. Gdy jest duży upał, spokojnie rozsuwamy. Gdy wybiegamy gdzieś wyżej, jest trochę wiatru, zasuwamy. I takim prostym rozwiązaniem właściwie, aczkolwiek skutecznym, możemy naprawdę poprawić sobie komfort naszego biegu. Oczywiście koszulka jest dostępna w sklepie Butyjana i z kodem rabatowym kamilbj traficie ją minus 15%. Dzięki, hej!